Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i moi drodzy, Senua Saga Hellblade 2. Właśnie ukończyłem, wiem, że troszeczkę późno, ale chociaż byłem napalony na tą gierkę niesamowicie. No ale wiecie, dużo się u mnie dzieje aktualnie, dużo mam strasznie pracy, ciężko mi w ogóle zasiąść do kompa, cokolwiek zrobić, nawet wrzucić podcast, który mam już nagrany. Tak więc postaram się Wam powiedzieć mniej więcej, co o gierce sądzę, żeby nie było, nie jest to żadnego rodzaju ludologiczna recenzja z wszystkim wypunktowanym i tak dalej, ale będę się starał jak najbardziej potrafię powiedzieć, co mi w tej grze pasowało, co mi w tej grze nie pasowało i czy bym ją komukolwiek mógł polecić. A więc, moi drodzy, na początek troszeczkę historii. Hellblade 1 to była według mnie niesamowita gra. To była... Na mnie ona zadziałała po prostu tak, że polecałem ją każdemu na lewo i prawo. Moim zdaniem osobiście Hellblade 1, tym bardziej, że jest w Game Passie, a jeżeli nawet nie jest, to na Gogu jest bardzo tani. To jest gra, w którą każdy gracz powinien zagrać. Powinien dać jej szansę, powinien spróbować. Gra jest dosłownie niesamowita i owszem, dużo ludzi się od niej odbije, ale nadal mi się wydaje, że powinien dać szansę troszeczkę innemu podejściu do gry wideo. Na mnie on zrobił niesamowite wrażenie swoim udźwiękowieniem, wtedy też grafiką, niebanalną fabułą, która pozostawia pole do interpretacji, mimo wszystko. Ja grając, no to było chyba 7 lat temu, więc byłem trochę młodszy, troszeczkę miałem inne postrzeganie. Dla mnie wtedy ona była mega złożona, mega, mega właśnie zostawiała pole do interpretacji. Ja rozkminiałem nad nią długo i to była gra, która zostawiła mnie na długo z takimi myślami o niej. Długo rozkminiałem, czy na pewno ja to dobrze rozumiem. Przez długi czas też nie oglądałem żadnych filmów typu o co chodzi w Senua Sacrifice. Później oczywiście obejrzałem kilka i owszem, ludzie mają różne podejście do tej fabuły, inaczej to rozumiem i to było w tej grze niesamowite. Taka namiastka troszeczkę tego, co było w Silent Hillu i tak dalej, ale oczywiście tutaj nie chcę tych dwóch gier porównywać. Na mnie dodatkowo ona zrobiła wrażenie przez to, że bohaterka główna zmaga się z chorobami psychicznymi. Przejawia się to głosami w głowie i na mnie to mocno rezonuje, dlatego że miałem też styczność z tymi chorobami. Nie ja osobiście, ale ktoś Z, no powiedzmy z moich kręgów, że tak powiem. Osoba, z którą byłem bardzo blisko i coś na ten temat wiem. Nie jestem żadnym lekarzem, ale coś na ten temat wiem i moim zdaniem zostało to w grze przedstawione no po prostu niesamowicie i na mnie to robiło mega wrażenie, ale to jest moje osobiste odczucie, można powiedzieć. I przyszła część druga. 7 lat później, z dużo większym budżetem, teoretycznie oczywiście, bo ja szczerze nie sprawdzałem, jaki to ma budżet, już z stajni Microsoftu, jakby nie było, z całym zapleczem finansowym, teoretycznie oczywiście, bo wiecie, ludzie mówią, że no to jest gra od Microsoftu, no to oni mieli miliardy dolarów na to, żeby to zrobić. No to tak nie wygląda do końca, ale oczywiście na pewno budżet był większy. I tak, moi drodzy, po 7 latach ja spodziewałem się, że to będzie gra troszeczkę większa. To sugerowały poniekąd zwiastuny, to znaczy mi się tak wydawało, przynajmniej ja taki miałem odbiór tego, że gra będzie troszeczkę większa, że gra będzie troszeczkę bardziej rozbudowana i że gra będzie dłuższa. Na to ja liczyłem. Nie liczyłem szczerze na jakiś wielki otwarty świat typu God of War. Znaczy może God of War nie ma wielkiego otwartego świata, ale myślałem, że będzie miał, nie wiem, 25% tego, co ma God of War. Co to znaczy? To znaczy, że będą jakieś pseudo side questy. Niech nie będzie ich dużo, ale niech mają też swoje jakieś historie, które też można na różne sposoby interpretować. Niech sama fabuła będzie taka, że można ją na swój sposób interpretować. Niech gameplay się nieco urozmaici. Co mam na myśli? Nie chodziło mi o to oczywiście, żeby tu było nie wiadomo jakie walki, nie wiadomo jakie buildy i takie. Nie, nie, nie. Ja tego nawet w tej grze bym nie chciał widzieć. Ale wydaje mi się, że mogliby się pokusić o jakieś, nie wiem, jakaś druga broń, powiedzmy. Dobra, jeżeli nie druga broń, to jakaś dodatkowa moc Senuy, która pozwala na coś innego. Jacyś inni przeciwnicy, na których trzeba inaczej reagować. No niestety Hellblade 2 w skrócie dużym to jest, moi drodzy, gra gorsza od części pierwszej. Na każdym polu praktycznie ta gra jest uboższa na dłuższą metę. Oczywiście graficznie wygląda o wiele piękniej. Dźwiękowo przynajmniej na takim samym poziomie. A może i lepiej. Nie jestem jakimś audiofilem, ale oczywiście grałem w słuchawkach. Głosy słychać w głowie Senuy pięknie. Wszystko jest elegancko tutaj zastonowane, kurwa, podkreślone.
Ale wydaje mi się, że same głosy już są, przynajmniej ich treść już jest troszeczkę bardziej upłycona. Ja już nie czułem tego tak bardzo, że to jest ta choroba psychiczna. Te głosy były w jakiś sposób ugrzecznione, może tak bym powiedział. Bardziej dopingowały naszej głównej bohaterce niż ją próbowały pogrążyć, jak to było w pierwszej części. Ja dawno pierwszej części nie przechodziłem, więc trzeba będzie zrobić powrót do tego, żeby się utwierdzić w tym zdaniu. Moi drodzy, fabuła jest bardzo uproszczona. Czy to jest na plus, czy to jest na minus, tu można się kłócić. Tą fabułę, wydaje mi się, że zrozumiałem od razu od A do końca, <laughs> od A do Z. Zrozumiałem każdy najmniejszy przekaz. Nie wiem, czy to ja tak dojrzałem, <laughs> czy po prostu on był o tyle spłycony i o tyle prosty, ten przekaz. Dużo było takich fajnych smaczków, które wydaje mi się, że no może nie każdy wyłapał, a ja jestem taki wyjątkowy, że ja wyłapałem, ale ja bym wolał jednak pozostać po przejściu tej gry z myślami nad tą grą. Czy to było to, czy to było tamto, czy może to można rozumieć na ten sposób, czy może na ten sposób. Wydaje mi się, że tutaj jednak to zostało tak prosto przekazane, że no tak bardzo łopatologicznie. Niektórzy stwierdzą pewnie, że to plus. Okej, nie mogę się kłócić tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o gameplay, to mnie troszeczkę bolało, że część pierwsza była nazywana symulatorem chodzenia. Może nie, że mnie bolało, ale według mnie to było krzywdzące dla tej gierki. Dlatego, że ta gierka była jednak... Czuło się emocje grając w nią. Czuło się emocje grając w nią i moim zdaniem w dwójce też czuć emocje momentami grając w nią. Dla mnie to nie był ani interaktywny film, ani symulator chodzenia. Ja to lubię nazywać po prostu nie grą, a bardziej gamingowym doświadczeniem, bo zaś nazywanie tego grą to też troszeczkę ujma dla gier, <laughs> moim zdaniem. Gamingowe doświadczenie to jest chyba najlepsze określenie, moim zdaniem osobistym. I moi drodzy, druga część gameplayowo wygląda no naprawdę słabo. Naprawdę słabo, tu muszę powiedzieć bez dwóch zdań. Ja specjalnie nie oglądałem żadnych recenzji, żadnych pierwszych myśli. Jedyne, z czego słuchałem, to odpowiedzi na komentarze u Arkadikusa. I widziałem, że zdania są podzielone i to mnie cieszy, bo przynajmniej może wywiązać się jakaś dyskusja.
Moim zdaniem druga część gameplayowo jest gorsza od pierwszej. Walki, pomimo tego, że są o wiele bardziej widowiskowe, pomimo tego, że są naprawdę na początku emocje przy tych walkach, ja przynajmniej się tak wczułem, że to jest po prostu niesamowite. Ale bardzo szybko odkrywamy niestety, że walczymy tylko 1 na 1. Co troszeczkę zmniejsza ciśnienie, zmniejsza jakby te zaangażowanie takie. No bo mamy tutaj ten sam wachlarz, co w poprzedniej części. Unik, cios, blok, cios silny i cios lekki. Nieważne, którym bijemy, cios silny jest niby dłuższy, ale do końca nie wiemy, czy on robi większe szkody tak naprawdę. Wiemy, że może rozbić gardę przeciwnika, chyba częściej, nie wiem, nie zarejestrowałem tego, bo walk tak naprawdę nie ma dużo. Natomiast ciężko jest w tej grze zginąć. Naprawdę, ja zginąłem parę razy, możecie się śmiać. Zginąłem, bo nie wiedziałem, że kiedy Senua powali się na ziemię, to jeszcze możemy, używając uników, wstać i zresetować walkę. No to jest według mnie mega klapa gameplayowa. No ja zginąłem parę razy, bo jak ta Senua padała na ziemię, to odkładałem pada i czekałem, aż będzie jakaś unikatowa animacja śmierci <laughs> Senuy. Animacje, ogólnie walki i cała gra, żeby nie było, mi się gra ogólnie podobała. Walki wyglądały niesamowicie, te animacje, to wszystko, to się czuło przez pierwsze kilka pojedynków, czuło się te emocje. Senua krzyczy, wyprowadzając ciosy, krzyczy, blokując ciosy, czuć jej wściekłość. Aktorsko zrobione to było niesamowicie, bo widać nawet miny, grymasy na twarzy głównej bohaterki. Jeżeli chodzi o całą oprawę, no to ja tutaj mogę... To jest najładniej wyglądająca gra ever, na ten moment oczywiście, tylko że właśnie to się zestarzeje, moi drodzy. Gry nie mogą do końca stać tylko grafiką, no bo jeżeli grafika się zestarzeje, to co jej pozostaje, tak? Wracając do tych walk. Zastanawiałem się, bo w pewnym momencie walk mówię, kurczę, no ale przecież pierwsza część wyglądała dokładnie tak samo, ale jednak te walki były bardziej angażujące. Angażujące były z kilku powodów. Po pierwsze, zdarzało nam się walczyć z więcej niż jednym przeciwnikiem i głosy w naszej głowie ostrzegały nas. Uważaj, za plecami, to! I robiliśmy te odskoki, coś tam, coś tam, coś tam. Ale jest jeszcze druga sprawa, o której chyba wydaje mi się, że ludzie, jak czytam komentarze, nie zauważyli tego. Mianowicie w pierwszej części, po pierwszej śmierci naszej, dostajemy komunikat taki, że cień na naszej dłoni się rozrasta i jest coraz większy i Jeżeli dojdzie tam do naszego serca, czy tam do głowy, to musimy zaczynać grę od nowa. I to nałożyło jakieś takie ciśnienie, jakieś takie angażujące coś, że baliśmy się jednak nawet sprawdzać, czy da się zginąć, nawet sprawdzać, ile razy mogę zginąć, no bo nie chcieliśmy zaczynać tego od początku, prawda? Tutaj mi tego bardzo zabrakło. Zabrakło mi też jakiegoś, nie wiem, innego dodatkowego ciosu. Moim zdaniem te lusterko w tej części gry, które, wiecie, spowalnia czas, czy przyspiesza Senuę, nieważne, tutaj jest zupełnie niepotrzebne. No po co one nam jest? Żeby przyspieszało walki, które są i tak banalne. No przecież wystarczy dwa razy zablokować, odpalić to lusterko i potem bijemy i już zawsze zabijemy przeciwnika. Zawsze. Nie ma praktycznie żadnych boss fightów, bo to, co tutaj jest, nie można nazwać boss fightami. Nie wiem, czy to <laughs> słyszeliście. Ktoś drze mordę pod oknem. W pierwszej części były naprawdę fajne momenty z takimi pseudo boss fightami. To znaczy tam był pierwszy boss fight, to potem ten przeciwnik się powtarzał, był taki recykling tego bossa. Ale później mieliśmy takiego bossa ciemności. Nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywał, ale musieliśmy ukrywać się w cieniu, uciekać przed nim. Jak walczyliśmy, no było czuć emocje w tej walce, pomimo tego, że nie była jakaś super trudna. W tej części znowuż mi tego zabrakło. Zabrakło mi tego, jedyne walki to były zawsze z tymi samymi przeciwnikami. To bolało mnie strasznie. Jeżeli chodzi o zagadki, moi drodzy, te zagadki, jeżeli moim zdaniem znowu, twórcy muszą się zdecydować, bo stoją w rozkroku. Jeżeli tworzymy grę, która jest brutalna, odcięte ręce, głowy, zabijanie jest, no śmierć tam i trup się ściele naprawdę gęsto. Klimat. Sama gra na dzień dobry ostrzega, że to jest gra dla ludzi o mocnych nerwach i tak dalej, i tak dalej. I no, jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną, to bardzo wymownie to podkreśla na każdym kroku. Ale jeżeli znowuż przejdziemy do zagadek, no to one są projektowane dla dzieci z przedszkola. Nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Zagadki w pierwszej części też nie były jakieś wybitnie trudne, ale zdarzały się takie, przy których trzeba było pogłówkować, połazić, popatrzeć pod różnymi kątami. Podobały mi się zagadki z portalami, gdzie krajobraz się zmieniał w portal jakiś i nagle się zmieniał, musieliśmy wracać, przechodzić. To było fajnie zrobione. Może ja byłem młodszy i dłużej nad tym spędzałem, więcej czasu nad tym spędzałem. Też to streamowałem, więc byłem rozkojarzony, ale zapamiętałem to, że jednak te zagadki były bardziej angażujące. Tutaj ja pierdzielę, no naprawdę jestem w ciężkim szoku.
Najdłużej zajęła mi zagadka, no taka środowiskowa zagadka, przy której po prostu nie wierzyłem, że tak proste rozwiązanie będzie tym prawdziwym i go omijałem. Mówiłem, no nie no, jak to jest tam u góry, tam raczej tego kamienia nie będzie, jak to jest tutaj obok. Jest taki moment, że musimy znaleźć kamyk taki i on jest obok nas na górce nagle, nie? I sobie myślę, nie, no to tam pewnie się nie da przejść, musimy znaleźć, coś odwrócić i zacząłem łazić i krążyć, a się okazało, że to kurwa tak po prostu było. Znalazłem ten kamień i włożyłem, koniec zagadki. Naprawdę. <laughs> Jak debilnie by to nie brzmiało. Więc tak, walki są gorsze, zagadki są gorsze, gameplayowo gra jest gorsza, historia opowiadana w takich znajdźkowych drzewach jest prostsza, moim zdaniem. Nie pamiętam tamtych, ale tak jak mówię, przy tamtych streamowałem, więc mogłem być rozkojarzony, ale tamte wydawało mi się, że dawały pole do interpretacji, więcej pól do interpretacji. Wydaje mi się, że gra była też dużo krótsza. Moim zdaniem wprowadzenie bohaterów NPC-ów je troszeczkę zdjęło klimatu. Tak odkurzyło troszeczkę z tego klimatu. Voice acting, ogólnie gra aktorska plus oprawa dużo lepsze. I tak, komu jakbym mógł tą grę polecić? No poleciłbym ją tym osobom, którym się bardzo podobała część pierwsza. Ale to bardzo, zaznaczam, że bardzo. Mi się podobała bardzo i nie żałuję czasu, który spędziłem w Hellblade 2. Bawiłem się świetnie, aczkolwiek grymas takiego niewykorzystanego potencjału pojawiał się na mojej twarzy momentami. Najbardziej bolały momenty, w których ginęliśmy od jakiejś mechaniki na bossie, zmienialiśmy się w pył i 2 metry dalej, 2 metry wstecz się respiliśmy bez żadnych konsekwencji. Bez żadnych. Moim zdaniem no, gra nie powinna mieć takiego czegoś, że nie mamy żadnej konsekwencji. Nawet głupie Diablo 4, jak zginiemy na bossie, to musimy walczyć na nowo z bossem. Jak zginiemy 10 razy, to musimy wrócić do miasta, żeby naprawić ekwipunek. No to to są bardzo słabe konsekwencje, a tutaj mamy jeszcze słabsze. Wydaje mi się, że gra by zyskała dużo bardziej na tym, jeżeli byłby jakiś taki licznik tych śmierci, gdzie i tak jest ciężko zginąć, to jest raz. Dwa, boss fighty, gdyby też niosły ze sobą konsekwencje zaczynania walki od początku, czy walki, rozpoczynania trasy od początku, jeżeli byśmy gdzieś tam się wywalili. Troszeczkę... No nie, no jeżeli chodzi o gameplay, to na każdym polu gra jest gorsza od pierwszej części, ale nadal, moim zdaniem, warto w nią zagrać. Historia też jest słabsza, natomiast jedynka była na tyle dobra, że słabsza historia od jedynki to nadal jest dobra historia. Dobra historia, która wywołuje emocje, która trzyma za serce.
Polecam każdemu, kto zagrał w część pierwszą, mu się podobała. A jeżeli nie graliście w część pierwszą i nie wiecie, czy spróbować Hellblade'a dwójki, polecam sięgnąć po Hellblade'a jedynkę po prostu. Chociaż jedynka do dwójki nie jest wymagana, ale jeżeli jedynka wam się bardzo spodoba, która też jest w Game Passie, to odpalcie sobie dwójkę. Wydaje mi się, że nie będziecie bardzo zawiedzeni. Po prostu to będzie gra z gorszym gameplayem i z troszeczkę bardziej prostą historią. Bo czy gorszą, no to tutaj można się zastanowić. Tyle ode mnie. Mi się gra koniec końców podobała. Dałbym... No, podobała. No, nie żałuję czasu spędzonego przy niej, no bo to było 4 czy 5 godzin. Ocenę ciężko mi jest wystawić jako taką, tak naprawdę. Bo jeżeli tak surowo miałbym oceniać, no to by wyszło jakieś 5 na 10, ale jako że mam w serduszku te wszystkie historie, jako że rezonuje mi ta historia gdzieś tam, jako że uwielbiam filmowość całości, te kadry i tak dalej, to wszystko, że to jest zrobione na silniku, emocje głównej bohaterki, to u mnie bardzo podbija ocenę, więc kurczę, przy bardzo podbitej ocenie u mnie by to było 6,5, 7 na 10. Ale to musiałbym to rozpisać jakoś specjalnie. Tymczasem dajcie znać, co sądzicie o grze. Czy chcielibyście zobaczyć na kanale czasem inne gierki niż Diablo? Takie moje wywody na temat innych gierek niż Diablo. I moi drodzy, widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa!